Małżeńskie pary z 50-letnim stażem. Tegoroczny budżet obywatelski. Ponad 3 miliardy złotych dla rodziców z województwa śląskiego. Dzień dobry, dzisiaj środa, 13 dzień września. Beata Badura, zapraszam Państwa na dzisiejsze wydanie Wiadomości Raciborskich. Zastępca prezydenta miasta Racibórz uroczyście wręczył dzisiaj w Raciborskim Urzędzie Stanu Cywilnego odznaczenia za długoletnie pożycie małżeńskie 8 parom. Pary, których staż małżeński osiągnął półwiecze, zostają odznaczone przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. Medale w kształcie sześcioramiennej gwiazdy w imieniu Andrzeja Dudy wręczył zastępca prezydenta miasta Racibórz Dawid Wacławczyk. 13 września wyróżnienie to przyznano 8 parom mieszkającym na terenie naszego miasta, które wspomnieniami wróciły do czasów sprzed 50 lat.
Myśmy się pierwszy raz widzieli na zabawie wiejskiej, a wtedy to były takie zabawy weselne w Brzeziu. O, Brzeziu, tak jest. No i tośmy tak zostali takimi na razie kumplami. Tośmy się od czasu widzieli, od czasu do czasu widzieliśmy się. No i to było takie koleżeństwo, jako że jeszcze chodziliśmy do szkoły, nie? No w końcu po szkole, w moim wypadku to zacząłem pracować na kopalni Anna. No i dostałem oczywiście powołanie do służby wojskowej. Miałem reklamację, ale nie uznali mi jej, bo powiedzieli, że właśnie takich trzeba w wojsku. No więc tak, więc po odbyciu dwuletniej tej służby wojskowej przyjechałem do domu i stwierdziłem, że jest wolna, a raczyła na mnie czekać. No więc zrobiłem już takie poważniejsze podchody, no z oświadczynami włącznie.
Czym żona pana urzekła, jak pan ją poznał?
Czym mnie urzekło? Ani kasą, ani niczym. Mrugła, tak samo przyszło. Błyskło w oczach i koniec. Już się nie szło czepić.
Podczas uroczystości w Pałacu Ślubów małżonkowie mieli także okazję do odnowienia przyrzeczeń i złożenia sobie życzeń na kolejne wspólne lata życia. Zapytaliśmy również jubilatów o ich dzień ślubu.
Akurat zmieniali ten czas godziny i my, jak to mówią, na tym zegarze ja u fryzjera i my zapomnieli, że czas jest przesunięty i my się spóźnili godzinę na ten ślub, a ksiądz pod bramą czeka. I co oni nie przyjdą, co oni sobie odmyśleli? <laughs> Na Ostrogu mieliśmy ślub.
Ładna pogoda była w dniu ślubu, także i życie się ładnie ułożyło.
2 września 72 rok.
2 września.
Myśmy mieli w pierwszym dniu w sobotę cywilny, a w niedzielę kościelny. Także sukienka była niebieska, koronkowa, a mąż
A ja miał w Pietrowicach szyty, to był specjalny krój.
garnitur.
Sukienka to nie było takiej wyprawy, jak to teraz robią młodzi. Jakieś pierwsze tańce, jakieś sukienki, to było trudno zdobyta koronka w Gliwicach w sklepie. Potem pani sąsiadka krawcowa szyła. Także nie było to nic takiego nie wiadomo co, to co było dostępne.
Małżonkowie z długoletnim stażem podzielili się również swoim przepisem na nierozerwalny i szczęśliwy związek.
Wie pani co?
Przepisu nie ma.
Nie mam. Trzeba powiedzieć jedno, że nie wiem, czy ktoś powie, że było zawsze fajnie. Nie. A to się zachmurzy, a to i zagrzmi poważnie. No niestety, takie jest życie, no ale w niektórych wypadkach tak jest.
<laughs> Trzeba się przeprosić i dalej żyć.
Ja mam taki przepis, żeby się nie... Tak jak moja mama mówi, pokłóconym się nie kłaść spać. Zawsze się pogodzić wieczorem, bo nie wiadomo, czy rano się zdąży pogodzić. No i tak tolerancja, jeden drugiego <laughs> powinien wysłuchać. No i to tyle.
Jedna z par opowiedziała nam, jak zaowocowało ich wspólne 50-letnie życie.
I to tak
Mieszkaliśmy u mnie w domu w Brzeziu. Mamy dwie córki. Jedna właśnie wczoraj miała 25 lat po ślubie, jest za granicą, także my w piątek jedziemy tam na bal do nich, na wesele do nich.
na wesele też.
Obydwie skończyły Uniwersytet Wrocławski, jedna jest mikrobiologiem, druga biologiem, także po jednym kierunku. Wnuczkę mamy jedną, za granicą dalej.
Miała 2 dni temu urodziny, bo 14 lat. No i tak.
No i tak, oby zdrowie było i będziemy dalej to hulali do przodu.
Tak.
Pary z 50-letnim stażem mogą być wzorem dla młodych małżeństw. Jubilaci przyjęli gratulacje i życzenia wielu kolejnych wspólnych lat razem, do których dołącza się także redakcja Raciborskiej Telewizji Kablowej. Głosowanie na projekty tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego ruszyło już od poniedziałku. Potrwa do 25 września. Każdy z mieszkańców Raciborza uprawniony do głosowania może oddać głos na wybrany projekt. Oddać swój głos na wybrany projekt można internetowo. Osoby nie mające dostępu do internetu mogą zagłosować na papierowej karcie dostępnej w Biurze Obsługi Interesanta Urzędu Miasta Racibórz.
Ósma edycja Raciborskiego Budżetu Obywatelskiego wystartowała w poniedziałek. Głosujemy do kolejnego poniedziałku, tego za 2 tygodnie, czyli do 25 września, do godziny 9 rano. Głosujemy poprzez stronę www.bo.raciborz.pl.
Prawo do głosowania mają wszyscy mieszkańcy, bez względu na wiek, przy czym w imieniu osób niepełnoletnich głosują oczywiście rodzice. Można głosować poprzez stronę internetową, jeżeli ktoś z jakiegoś powodu nie ma dostępu do smartfona albo do komputera. Zapraszamy do przyjścia do Urzędu Miasta na Batorego. W biurze obsługi interesanta są przygotowane karty takie papierowe, przy czym głosujemy tam na miejscu, nie wynosimy kart z urzędu.
Osoby między 13 a 18 rokiem życia mogą samodzielnie oddać swój głos na karcie do głosowania, przy czym wymagana jest stosowna zgoda rodzica lub opiekuna prawnego. W przypadku osób poniżej 13 roku życia na karcie do głosowania podpisuje się rodzic lub opiekun prawny i należy zaznaczyć, iż głosuje w imieniu osoby małoletniej.
W tegorocznym budżecie możemy oddać głos na 32 projekty, przy czym po kilku latach przerwy udało nam się wrócić znowu do tego podziału na projekty ogólnomiejskie, których jest 12, czyli takie, które służą całemu miastu, różnego rodzaju grupom, i 22 projekty dzielnicowe i one są już uzależnione od tego, gdzie ktoś deklaruje miejsce swojego zamieszkania, czyli są jakby takie dwa etapy głosowania. Najpierw projekt ogólnomiejski, potem projekt dzielnicowy.
Pula środków finansowych przeznaczonych na tegoroczną edycję budżetu obywatelskiego to 1,5 miliona złotych.
Bardzo serdecznie do tego głosowania zachęcamy, bo jest to nie tylko wsparcie ciekawych inicjatyw obywatelskich, czyli tych, które są właściwie najważniejsze, bo to jest taki bezpośredni głos mieszkańców, ale też jest to wskazanie dla nas, dla władz Raciborza, jakiego rodzaju przedsięwzięcia, jakiego rodzaju inwestycje są przez mieszkańców oczekiwane i jakie możemy potem ewentualnie uwzględniać przy projektowaniu budżetu na kolejny rok.
Projekty, które wezmą udział w głosowaniu, znajdują się na stronie Urzędu Miasta Racibórz z dokładnym opisem, nazwą, miejscem wykonania, uzasadnieniem realizacji, zakresem, zastosowaniem oraz funkcją projektu. Podana jest też wartość każdego z projektów. W tym roku rodzice z województwa śląskiego złożyli niemal 565 tysięcy wniosków o wypłatę świadczenia wychowawczego. Z tego tytułu oddziały Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w regionie przekazały na rachunki bankowe rodziców już ponad 3 miliardy złotych. Od początku tego roku liczba wniosków o świadczenie wychowawcze w skali kraju przekroczyła 5 milionów. Jak jest pod tym względem w województwie śląskim?
Od stycznia do końca wakacji tego roku rodzice i opiekunowie z województwa śląskiego poprawnie wypełnili i wysłali blisko 565 tysięcy wniosków o świadczenie wychowawcze.
Wnioski te dotyczyły niemal 863 tysięcy dzieci. Wartość przelewów na konta rodziców w regionie sięga obecnie z tego tytułu 3 miliardów 51 milionów złotych. W skali województwa śląskiego najwięcej wniosków pochodzi od rodziców z Katowic, bo blisko 36 tysięcy, następnie z Częstochowy niemal 26 tysięcy, Bielska Białej ponad 24 tysiące, a rodzice z Gliwic i Sosnowca złożyli po około 23 tysiące wniosków o wypłatę świadczenia wychowawczego.
Wnioski o świadczenie wychowawcze można składać tylko elektronicznie przez aplikację mobilną mZUS, platformę usług elektronicznych ZUS, portal Empatia oraz bankowość elektroniczną banków lub SKOK, które współpracują z ZUS.
Od 1 stycznia 2024 roku wysokość świadczenia wychowawczego będzie wyższa. Ona zwiększy się z 500 do 800 złotych. Rodzice i opiekunowie nie będą w związku z tym musieli składać nowych wniosków, a ZUS sam podniesie wysokość wypłacanego świadczenia. Nastąpi to automatycznie i obejmie wszystkich, którzy na 1 stycznia 2024 roku będą mieli prawo do tego świadczenia w obecnym okresie rozliczeniowym.
Od przyszłego roku wysokość świadczenia wychowawczego będzie wyższa. Zwiększy się z 500 zł do 800 zł. Wypłata świadczenia zwaloryzowanej wysokości rozpocznie się nie wcześniej niż w styczniu 2024 roku.
Zastanawiasz się, jakie media naprawdę pełnią misję publiczną? To telewizje lokalne, które każdego dnia są blisko. Informują o zachodzących wydarzeniach w regionie, pokazują sąsiedzkie problemy, wspierają społeczne inicjatywy. Ich działalność stoi pod dużym znakiem zapytania, ale jest na to rozwiązanie. To 1% budżetu telewizji publicznej, który może uratować ponad 150 telewizji lokalnych. Wejdź na www.ratujmytelewizjelokalne.pl, dowiedz się więcej o akcji i wspieraj dalszą misję publiczną swojej telewizji.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich. Serdecznie zapraszam na kolejne już jutro.